Cześć, w maju tego roku wybieramy się na Denali, czyli najwyższy szczyt Ameryki Północnej, ma wysokość 6194 metry nad poziomem morza. Należy do tak zwanej klasycznej korony Ziemi, czyli kompletu najwyższych szczytów poszczególnych kontynentów. Ciekawostka też jest taka, że ponoć jest to szczyt najbardziej oddalony od środka Ziemi, w związku z tym, że kula ziemska nie jest idealną kulą. Niektórzy porównują wysokość czy warunki panujące tam u góry do tych na ośmiotysięcznikach w Himalajach.
Tym samym chcielibyśmy zaprosić Was do śledzenia naszego bloga pod tytułem Jak nie zostać na lodzie. Będziemy w nim opisywać wszystkie przygotowania do wyprawy, nie tylko logistyczne, sprzętowe, kondycyjne, ale również to, jak motywować się. Będziemy prosić specjalistów z różnych dziedzin o to, żeby podzielili się z nami wiedzą i tą wiedzę chcielibyśmy przekazać Wam, żebyście mogli wykorzystać w realizowaniu swoich własnych pasji.
Dla nas ta wyprawa to będzie krew, pot i łzy, bo tak naprawdę to będą dość wysokie progi, ale myślę, że wystarczające na lisie nogi. To tyle?
Tyle. <laughs>